Jakiej po prawej? O czym ty mówisz? Czemu mnie nie było przez chwilę? Wiem, słyszę, czemu się włączyło u mnie Shadowplay? Czekaj, muszę wyłączyć Shadowplaya. Kurna. No. Dobra, Jezus! A! What the fuck, co się dzieje? Gdzie? Czemu? Co za gówniany fraps i głupi Shadowplay? Mam jeszcze drugą postać, więc nie ma się co przejmować. To był który serwer? Weź sprawdź szybko serwer. A. Dobra, weź moje leki. Weź moje leki, weź moje leki, weź moje leki. I bądź spokojny, zaraz do ciebie przyjdę. <laughs> On ma Blazera. Który ma Blazera? Skąd on się wziął? Czemu on mnie zabił? Mam tyle pytań. Mam tyle pytań, na które nie znam odpowiedzi i zaraz pewnie zginiesz, bo cię zastrzeli snajper. Poczekaj na mnie. <laughs> No nie. Nie wierzę w tą głupią grę i mojego głupiego frasa i Czemu? Moje życie nie ma sensu. Przegrałem w War Z. To moje życie w takim razie nie ma sensu. Wszyscy widzowie, jeśli to słyszycie, wasz ghost jest do dupy. No Jezus, pierwszy raz mi się taki shit zdarzył. Lecz się moimi lekami, miałem ich tam w piździec. Kucnij czy coś. Połknij żółtko. Gdzie jest Modi, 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 który ty jesteś? Fuck.
No, no!
Dobra, czekaj, niech pomyślę. Muszę pomyśleć. Co tam się dzieje? Dobra, ja biegnę tam do... Pierdzielę to, nie wiem, co robić, ale w każdym razie biegnę tam gdzieś do ciebie. Gdzie jest?